Cześć wszystkim, tutaj Julian Crypto, to jest szybki update. Zwróćcie uwagę, co dzieje się na Bitcoinie, Bitcoin sto dziewięć tysięcy siedemset i widzimy na Max Order Booku znaczącą ścianę zakupową na poziomie sto dziewięć tysięcy sześćset. Zatem, jak to można rozgrywać? Jeżeli tam będziemy dobijać do tego poziomu cenowego, na który właśnie dodałem alert, to potencjalnie Bitcoin może ten poziom traktować jako poziom wsparcia, ponieważ na tym poziomie są już ustawione zlecenia zakupowe. Zatem ten poziom dla mnie potencjalnie jest poziomem na ewentualne odbicia wzrostowe. Co natomiast pokazują pozostałe metryki? Bo zwróćcie uwagę, z jednej strony mamy spadki na indeksach, czyli na S P X-ie, ale z drugiej strony widzieliśmy przez ostatni czas mocne tąpnięcie na metryce presji zakupowo-sprzedażowej, czyli silne poziomy wsparcia w momencie, gdy Bitcoin spadł do okolic stu ośmiu do stu sześciu tysięcy dolarów. Później natomiast wraz ze wzrostem ceny metryka B S P również zaczęła rosnąć i wybijała wysokie poziomy. Ale teraz zwróćcie uwagę na tę metrykę, która pokazuje, jak obstawiają na rynku topowi traderzy. Ta metryka wskazywała idealnie, można powiedzieć, w punkt poziomy longów w momencie, gdy cena była nisko. I co się zaczęło dziać, gdy cena zaczęła rosnąć? To liczba tych longów zaczęła spadać. Innymi słowy, topowi traderzy przestali obstawiać tak mocno wzrosty. I jak to można rozgrywać? Po pierwsze, ja ustawiam alert na niskie poziomy metryki B S P, bo od tych poziomów ostatnio się odbijaliśmy i każdorazowo można było to rozgrywać na wzrosty. Mam ustawiony oczywiście alert na ścianę zakupową, a na następnych materiałach będę dodatkowo pokazywać Wam, jak można rozgrywać i analizować metrykę topowych traderów, którzy obstawiają na dźwignię. To był szybki update. Dajcie znać, pod jakie wydarzenia Waszym zdaniem warto jest grać. Ja Wam życzę udanego dnia, trzymajcie się i niech hossa będzie z nami. Cześć.